Jeśli jesteś na tej stronie, to wysoce prawdopodobne, że na Twoim osiedlu zidentyfikowaliśmy problem tak zwanego zawyżonego metrażu. Na czym to polega? Istotna część deweloperów w Polsce do ceny mieszkania doliczało powierzchnię pod ściankami działowymi. Problem w tym, że taka powierzchnia nie powinna być kwalifikowana jako powierzchnia użytkowa. Co to oznacza? Że nabywcy mieszkań płacili za metry pod ściankami działowymi, z których de facto nie mogą korzystać. Najczęściej dotyczy to kilku metrów kwadratowych, co przy obecnych cenach rynkowych oznacza nawet kilkadziesiąt tysięcy złotych. Problem zawyżonego metrażu coraz częściej zaczynają dostrzegać sądy powszechne i prezes Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów. W ostatnich orzeczeniach wspierają konsumentów w dochodzeniu roszczeń przeciwko deweloperom. Jako kancelaria jesteśmy przekonani, że zbiorowe działania w danej wspólnocie mieszkaniowej, na danym osiedlu zwiększają skuteczność dochodzenia roszczeń przeciwko deweloperom. Gdy problem dotyczy całego Twojego osiedla, deweloper nie może zignorować i zbagatelizować tego typu sprawy. Jeżeli jesteś zainteresowany dołączeniem do wspólnych działań z Twoimi sąsiadami, wypełnij formularz znajdujący się na tej stronie internetowej. Przeanalizujemy Twoją sytuację, a gdy zorganizujemy odpowiednią grupę mieszkańców, zaprosimy Cię na spotkanie informacyjne.